Dzień dobry, witam Was dzisiaj z dżungli w jej nowym wydaniu, której tej dżungli no praktycznie nie ma, jak widać na obrazku. Już jakiś czas temu, kiedy zmienili gajdziny wygląd tej mapy, obcięli bardzo dużo zarośli. No widocznie komuś te drzewa i krzaki przeszkadzały i teraz dżungla wygląda trochę bardziej łyso. Gramy tu tą bitwę na 3 punkty i będę jechał dookoła punktu C. Mam nadzieję dojechać do nich pod respa i na bezczelnego im tam trochę namieszać. I przy tych zmianach, które gajdziny robiły na mapie, zlikwidowały praktycznie tą miejscówkę tutaj po lewej na skałach. Można co prawda tam wjechać i strzelać, tylko że w tej chwili jest to dużo bardziej wymagające i nie bardzo udaje się tam zrobić cokolwiek fajnego. No a ja się zgapiłem i od prawej strony dookoła jeziora objeżdża mnie PT-76. Ja mam uszkodzony zamek, straciłem załogantów. Próbuję się naprawić i czekam, aż to PT tutaj wyjedzie zza skały. Koniec przeładowania i następne obrażenia, tym razem z pożarem. Udało się wsadzić krytyczne w PT, ale nie udało się zrobić fraga. A te fragi będą mi potrzebne, bo w tej bitwie mam ją skończyć na najdalej drugim miejscu. Na szczęście nie muszę bitwy wygrać. No ale trzeba trochę fragów postrzelać, żeby tych punkcików nazbierać i drugie miejsce wywalczyć. A tymczasem czołg mam coraz bardziej pokiereszowany. Zostało mi dwóch załogantów. Co prawda mogę sobie zrobić jeszcze uzupełnienie, ale że mam tuż przy sobie M18, no to najpierw spróbowałem się zająć nią. Weszło tam krytyczne, jeszcze przeładowanie, ale drużynowy mi z 18 pomógł i tak drugi frag przeszedł obok nosa. Na razie tylko dwie asysty w bitwie.
No i to był dobry moment, żeby załogę uzupełnić, ale nie przyszło mi to do głowy, żeby to zrobić, zwłaszcza że był tutaj jeszcze średni czołg, on co prawda już zginął, no ale jestem coraz bliżej respa i teraz raczej trzeba uważać na to, żeby któryś z nich, któryś z czerwonych nie wyjechał na mnie, a dwóch już jedzie. Przejechało M4, zdaje się to było. No tak, M4A2. No i teraz już wyjeżdżam na przestrzał, na respa. Zobaczymy, jak uda się tutaj pograć. Cały czas mam tylko dwóch załogantów, to przeładowanie moje będzie trwało teraz bardzo długo. No i tutaj podświetlenie na IKV. I jeszcze po lewej na dole następny średni pojazd. No właśnie. M4A1. Od respa z góry jadą następni przeciwnicy. Jest tam T1E1. Nie, to jest M6A1. Przyjechał jeszcze KW-85. Kapuś włączony, więc już tutaj nie ma się co kryć. Trzeba po prostu strzelać. No a do tego potrzebny byłby mi jeszcze jeden załogant, żeby to się odbywało w miarę sprawnie. No i postanowiłem, że to już teraz nie ma co zwlekać i szukać innych dobrych miejsc, tylko po prostu tego załoganta przywołać. No i są tu znowu przede mną czerwoni. Za chwilę będzie dalsze strzelanie. Przyjechał RL-44, a my niepostrzeżenie straciliśmy punkt A. No i przegrywamy bitwę. ARL do mnie strzelił i dostał bułę od drużynowego. Na górkę przyjechał jeszcze flak 8-8. Strzał tylko za trafienie i flak mi się odgryzł. Ciekawe, skąd on miał taką dużą depresję, jak mu się udało tak nisko opuścić działo. No ale niech mu będzie.
Kilka fragów zrobionych, trochę zamieszane. Tracimy też punkt C. No i teraz będę chciał sobie jeszcze powalczyć o ten punkt. Drużynowi walczą o punkt A, a ja wjeżdżam na górkę, żeby złapać jakieś podświetlenia i z dystansu próbować chociaż do kogoś strzelić. M4A3E2 był za nisko. Pocisk wylądował w ziemi. Cały czas mamy stracony punkt A i tu podświetlenie na górce stoi M4A4. Wyłapane zielone, M4 zlikwidowana. Ona tam strzelała do naszych, blokowała dostęp do punktu A. Mam nadzieję, że w tej chwili będą mogli nasi tam ten punkt przejąć, a my moglibyśmy powalczyć o punkt C, który też do nikogo nie przynależy. Przede mną podświetlenie na ciężkim czołgu, to jest to M4A3E2. Drużynowi wjechali na punkt C, wjechali też na nasz punkt nad morzem, na punkt A, a ja sobie strzelam do każdego czerwonego, który tylko będzie chciał mi się tutaj pokazać. Punkt C za chwilę będzie przejęty, trochę później punkt C, o ile ktoś na niego wiedzie, bo okazuje się, że wszyscy drużynowi z tego punktu zjechali. Ja kolejny raz straciłem załogantów. Na szczęście trzech jeszcze jest żywych. Udało się zlikwidować SU-122. W to samo miejsce przyjechał jeszcze M41. No i tak sobie tutaj stoję i poluję na czerwonych. W tej chwili punkty są tak ułożone, że bitwa się zatrzymała. Przede mną jest VK3002. Od tyłu przyjechał do mnie M4A4. Kolega się pomylił i stracił przez to swojego średniaka.
Spadły bomby, jakieś uszkodzenia zebrałem, szybka naprawa. No i mam przed sobą KW-85. KW wyjechał troszkę dalej za tą skałkę. Dzięki temu udało mi się wyjechać na płaskie, na górę, tylko do KW nie trafiłem. On też nie trafił do mnie, a że mam podświetloną dolną płytę, to korzystam z okazji i robię kolejnego fraga. Nasi wjeżdżają na punkt B, odbierają punkt czerwonym, więc ja sobie tutaj wjadę na punkt C i też będę próbował go zająć. Strzela do mnie M4A3E2, cały czas tam stoi schowane. Będę stał za osłoną, próbował strzelać do tej M4. No okazuje się, że to jest M4, ale tam przy punkcie B poleciały bomby, punkt przejęty, bomba wylądowała dokładnie przede mną. Próbuję uciekać. No i udało się, nawet bez żadnych uszkodzeń. Wydawało mi się, że punkt był przejęty i był, a w tym momencie zaczyna punkt migać. Ponownie go tracimy. Wyświetlił się na punkcie C ciężki czołg, więc objeżdżam skałę i no tak trochę dziwnie, ale będę chciał z nim tutaj powalczyć. KW-220 wyłapane zielone, ale pocisk poleciał troszkę za daleko po prawej stronie. Prześliznął się po kadłubie, a KW wyjechało prosto pod lufę, pokazało dolną płytę, no i wpadł następny frag T34E. Pocisk zrykoszetował na przedniej płycie przy takim nachyleniu, to nawet nie jest nic szczególnie dziwnego, ale po strzale do KW-220 i po tym strzale do Teciaka dostałem do użycia bombę atomową, z której zamierzam skorzystać, jeśli tylko zwolni się miejsce na niebie. Przez chwilę była szansa, ale to tu drużynowy wywołał sobie samolot. No i ja tutaj muszę zacząć się pilnować, bo mogę nie przeżyć tego. Weszło trafienie krytyczne w ten ciężar, wycofał się, będzie się teraz tam pilnował.
Ja próbuję jeszcze dojechać do T-34, no ale ten ciężar w każdej chwili może zza skałki wyjechać i skończyć tą zabawę. A byłoby szkoda, bo właśnie doczekałem się swojej kolejki do bombowca. Teraz uciekam z tego miejsca, próbuję uciekać, bo strzela do mnie T-34. Na szczęście udało się wejść do bombowca i mam nadzieję, że starczy czasu, żeby dolecieć nad pole bitwy. Nurkuję jak najniżej zejść, żeby bomba jak najszybciej doleciała do ziemi. Jestem już nad polem bitwy, bomba poleciała i w ten sposób bitwa jest skończona. Zrobiłem w niej swoje zadanie, udało się zrzucić bombę atomową. Dostałem za bitwę żółty medal, więc jest całkiem przyzwoicie. A kto chce, może sobie jeszcze obejrzeć statystyki, które za chwilę się pokażą. I z mojej strony to już jest wszystko. Cześć!